Nie! No dobra, witam was bardzo serdecznie, nazywam się Assassin siedemdziesiąt sześć i witam was w grze na moim kanale Far Cry trzy. Zakończyliśmy sobie w tym momencie, więc idziemy wreszcie podbić sobie maszt. Czekajcie, tu coś było? No oczywiście, pin... Aha, przetrzymaj to było. Dobra, nie wnikam. Dawno się nie grało. W sumie tej gry nie całą przeszłem, ale okej. Bo na laptopie grałem na tych lagach, ale cicho.
That must be the radio tower.
No brawo. Nie, choinka bym powiedział, wiesz? Dobra, czekajcie, tu bukasz wąż. Dostał. No i nadal żyje, co za skurczybyk. Dobra, tu coś mamy, pozbieramy. Jak dają sobie pistolet, bo zmarnowałem naboje do tego węża normalnie. Nawet sam łuczek. Aktywuj marsz radiowy, aby odblokować nowe obszary na mapie. Zyskaj bezpłat... Co? Bezpłatny dostęp do broni w sklepach. Odblokuj nowe misje. Aha, dobra. No okej.
Don't look down.
Co, ja patrzę tu, a ja sobie popatrzę i co? Dobra, e, gdzie to jest? To było? Do góry, dobra. Okej, okej. A dwa paski H P mam. Teraz patrzę. YOLO! Nie no, nie zrobię. To jest podobne jak do Assassin's Creed. Sukces! No to lecimy na YOLO, jak to powiadasz.
Shift?
Nice ride, huh?
A nie. Kastaneczka.
It's done.
Good. Show me a map.
E, co się zbugowało? Otwórz mapę M.
Everything you need to know has been revealed by the radio tower.
Widzisz wszystkie... Mm-hmm.
Shops, adventures. The island calls to you. And you, Jason, the shopkeepers are from the outside.
No widzę, dostępne.
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map.
No zaznaczyłem, masz.
Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
Escape. Czekajcie, bo pewnie tu coś było. No właśnie, skrzynka była. Dawaj, dawaj, dawaj. A ty co? Zabłądziłeś czy pomyliłeś się? Przytrzymaj E. Nowy samouczek. W gaz, S hamulec, A D. Kierowca, spacer ręczny. Przytrzymuję E, by wyjść pojazd, żeby wyjść z pojazdu. Patrz do tyłu, C zmiana nie działa. No dobra. No to jedymy. Wow. Nie umiem jeździć w tej grze. Naprawdę. Chyba na to widać na tym. A co tu mamy? Co ciekawostki. Niedźwiedź? Czy co to było? Nie wiem. Mogę wejść do tej chaty, czy nie? Chyba nie. Mogę! A co tu jest ciekawego jeszcze? A, tu były drzwi. No mózg. Tak ja mózgu nie mam, to ja nie wiem. Tu coś było? Czemu mi strzeliła postać? Nie wnikam.
Kaj ty polazłeś? Jak ja mam tu. Dobra, jedziemy. Nie będę robił misji na sto procent chyba. Tylko same misje główne porobimy. Nie główne, te, te misje prawdziwe porobimy.
Bring back plants and animals. Which ones?
Co mam pozbierać? No to tu coś widzę zielonego. A tu co to jest? Co tu mamy? A, czyżby, że to było to? Au. Ja, czyżby to było to? I tu co, nic, nic ciekawego nie ma? Tylko takie coś? Okej. Nie wnikam. Czekaj, to jest chyba po drugiej stronie. U góry, pode mną. Czekaj, mam cię zabić, nie?
All right, got you.
Dobra. Przytrzymaj E. Skóra dziczka. Dzika, dzika. Jest tu dzik? Czy nie ma? Skrzynka, skrzyneczka, fajnie. Tu coś jest ciekawego, nic nie widać na mapie. Jest tu czerwony listek. Tu nie przejdę. No. Dobra. Tu mamy zielony listek. Czerwonego listka mi brak i dzika. Tu coś ciekawego. Słyszę dzika. A gdzie to ja nawet nie wiem. Dzikuś. Dobra, nieważne. Eee, gdzie jest ten... Ta czerwona... A tu. Nie możesz wziąć. H, jeden na jeden, dobra, niebieski list zero. To jesteś ty? Czemu nie mogę?
Nie wiem. Nie mogę tego liścia wziąć. Nie wiem czemu. Ka on jest? No jest jakby pode mną, ale ja go nie widzę. Halo. Czyżby się gra zbugowała? No nie mogę w ogóle tego podnieść. Ej, gra się zbugowała? Bez kitu nie mogę. Żal. Gra mi się zbugowała. Nie możesz... Jest pełny. Jak jest pełny? Jak ja mam pełną torbę? Jak ja w ogóle... Muszę zrobić misję. Czyżby to jest to, że zepsułem grę? Na łupy? Serio? To będzie przez to? Oj ja, no to zepsułem grę w takim razie. Czekajcie, plecak na łupy. Odrzuć. Czekaj, tę kartę mogę odrzucić. To odrzuć. To odrzuć. Ta. Wszystko miałem zapełnione. I dlatego. No to gra mi się nie zbugowała, tylko za dużo przedmiotów już miałem. Dobra. No i teraz się wszystko zgadza. E, otwórz mapę. E, wybierz ikonę szybkiej podróży, tak? Szybka podróż, tu. Dobra. Czemu nie? Czekaj, to mogę tu sprzedawać? Mogę.
Nie potrzebuję na razie tego, czekaj. Wiem, że mogę... E, nie torbę. Podręcznik? Nie, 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 nie. Co tu mamy ciekawego? Bo pewnie mam coś, jakąś broń za darmo. Uzupełnić to. Krótka broń. Mam za darmo? Mam co za darmo. To jest lepsze, no to ja to biorę. Z tłumiczkiem. Notowizor. I to. Aha, czy jedną rzecz można? No to to wezmę. Aha, nie mogę. No dobra. To zrobimy sobie takie coś. Z tłumikiem. A to już otworzyłem, halo. Dobra, czekaj, wezmę sobie może ten list, bo sobie usunąłem, albo nie. No serio się zbugowałem w tym drzewku. Siema.
Dennis, I've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Ha, teraz niby teraz wykonanie przedmiotów mi się blokowało.
Now use the plants you found to craft two syringes. Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
No proszę.
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry.
Plecak dziczka. A, dobra. Wyrobiłem spokojnie.
Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo on your arm.
Zrobiłem.
It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered.
<laughs> Aha.
You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the takedown.
Czekaj, co by sobie tu odblokować? Mm, poślizgiem. A, tu to mam do paska zdrowia. Nie, to mi na razie nie jest niepotrzebne. To bym se zrobił na F i bym se zrobił to.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow. Choose another. You have done well, Jason.
No.
The tattoo.
Tak bym se poszedł.
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Liza!
Oh, shit!
We, we have to get her back.
Come, follow.
Okej, to siadam.
What's this outpost they've taken Liza to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone and new opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Liza and my friends. My brother.
This is the only way to get them back alive. You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
<sighs> All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here.
No dobra, no to dotarliśmy.
You are not alone, my friend.
Jaka jest dobrym z tłumikiem, halo?
We will wait for you to begin the attack.
Nie!
Jason, Dennis has given you. Watch your fire!
Eee, serio?
Attack them quickly. Pick them off from a distance.
Kurwa, macie Mołotowa. Gdzie? Daj, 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 daj. Nie chcę paść tak od razu. O tak to jest, jak się niechcący przycisło zły guzik.
Liza.
Przycisk myszy. O nie, to nasi. Nie, to też są nasi. Gdzie jest?
Liza, I'm here!
Tu jest.
Nara. Serio? Tym kursorem to się granaty wypuszcza? Myślałem, że na G.
Lisa, where are you?
Jak to w każdych grach z tymi granatami. Nie wnikam, ale wniknąłem. I tu jest coś. Łupik.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Pusto.
She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
Jason, you are worthy of the tattoo.
Worthy to walk the path of the warrior.
Godny, bo rzuciłem niechcący granatem.
Found one of your friends at the colonist's house. Doctor Earnhardt to the west. Ah, but do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
No, co mi tak lata ta myszka jak naćpana? O co chodzi? Aha. Nie, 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 nie. M. Escape. Nie escape. No, escape. Przedmioty wyno... Wymu... Bleh. Co to jest? Wygląda więcej... Koźlęca, tak? Mamy tu kozę. Czy nie? Nie, chowaj to. Ty już to chowaj to, bo już nie jedną niespodziankę mi zrobiłeś. Nie chcę tego dzika, tylko sę.
Work on your shooting.
No sorry, potrzebuję. Nie świnia, tylko z dzika. No i zepsułem. Mamy tu coś? E -e. Czekajcie, bo mnie interesuje jedna rzecz. Czy zrobiłem sobie na tą broń? Ja w ogóle jej nie mam. Czekaj. Użyj? A. Teraz będzie. Dobra. Chciałem sobie z tłumika polatać. Co to są? To są misje jakieś, tak? No dobra, można spróbować. Koniec. Tu, tak? Dobra, spróbować można tą misję. Czekaj, to było Z, namierzanie. Tylko tyle ich? Kurde, mało. Czekaj, to było T. To było C. Dobra, pójdziemy bardziej tą stronę może. Rzucimy kamieniem tam. Fuck, już strzelają. Dobra, żryjcie to. Co to? Nie, z Peterem to nie ma... Jeszcze nie mam naboi. Na marne to. Mm-mm.
Na marne to jest, jak nie ma broni. Kurde, granatami rzucać będę. Jak temu. Dawaj broń. Nie leczenie. Dobra, dzięki za oglądanie, <laughs> komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, na razie i cześć.